Jesteśmy w hotelu Hilton w Warszawie. Właśnie tutaj odbywa się dwudziesty trzeci kongres zorganizowany przez Polskie Towarzystwo Medycyny Estetycznej i Anti-Aging. My po raz pierwszy jako Estetyczny Portal i Estetyczny Magazyn oraz magazyn Med and Beauty mamy zaszczyt objąć to wydarzenie patronatem medialnym.
Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Edyta Adamczyk-Kutera i jestem przewodniczącą Komitetu Organizacyjnego dwudziestego trzeciego Kongresu Medycyny Estetycznej i Anti-Aging. Jest mi niezmiernie miło, e, widzieć tak dużą grupę lekarzy, wspaniałych wykładowców.
Kongres, myślę, cieszy się dość dużym zainteresowaniem, widać po ilości uczestników. Po drugiej stronie, to znaczy po zaangażowanych firmach w całe to przedsiębiorstwo, stawiamy bardzo mocno nacisk na merytorykę. Każdy uczestnik może znaleźć dla siebie jakąś formę własnego rozwoju, jakieś nowe pomysły.
Kongres Polskiego Towarzystwa Medycyny Estetycznej i Anti-Aging to spotkanie dwóch światów, świata chirurgii plastycznej i medycyny estetycznej. Oczywiście bardzo ciekawe, to połączenie i współpraca jest kluczowa dla rozwoju obu tych dziedzin.
W trakcie jednej z pierwszych sesji poświęconej bliznom miałem przyjemność wygłosić wykład dotyczący resurfacingu laserowego. Opowiedziałem o różnych trybach pracy laserów, możliwych do uzyskania efektach w zależności od trybu resurfacingu, a także o technologiach.
A teraz pokażę Wam jedno z najciekawszych miejsc specjalnie zaprojektowanych na tegoroczny kongres. Tu właśnie mieści się Lightroom. W tym miejscu lekarze pokazują swoje umiejętności. Wykonują tutaj zabiegi na żywo, które są bezpośrednio transmitowane na sali plenarnej.
Jesteśmy po moim pierwszym warsztacie. Był to live demo. Otwierałam zabiegi w White Roomie, z czego jestem niezwykle dumna. Jestem zaszczycona, że organizatorzy powierzyli mnie właśnie taką, no, taki zaszczyt. Pokazałam, jak korygować męską czer-, czerwień wargową, zresztą nie po raz pierwszy, jak podejść do tego zabiegu z rozsądkiem, żeby nie przerysować tych ust.
Miałam okazję moderować sesję na temat granic medycyny estetycznej i co możemy zrobić igłą i gdzie zastosować chirurgię. Mój wykład dotyczył korekty nosa, zwłaszcza u pacjentów, którzy uprzednio mieli korektę chirurgiczną i nie do końca są z zabiegów estetycznie zadowoleni.
Bardzo mi miło jest uczestniczyć kolejny raz w kongresie Polskiego Towarzystwa Medycyny Estetycznej i Anti-Aging w Warszawie. Szczególnie miło wspominam ten kongres, gdyż wystąpiłam kiedyś po raz pierwszy tu, na tych salach i nabrałam otuchy, żebym tworzyć dla Was kolejne i kolejne wykłady.
W czasie sesji poruszyliśmy trzy bardzo ważne tematy, jeżeli chodzi o dyspareunię poporodową, jeżeli chodzi o opiekę poporodową nad kobietami, które miały problemy związane chociażby z kroczem. Poruszyliśmy tematy menopauzy oraz leczenia hormonalnego oraz bardzo ważnego aspektu, aspektu nadal w naszym kraju niestety tabu, czyli tego nietrzymania moczu, co dotyczy tak naprawdę co trzeciej kobiety.
Na tego typu kongresach lekarze prezentują najnowsze wiadomości ze świata medycyny estetycznej, dermatologii czy chirurgii plastycznej, co w dużym stopniu uzasadnia naszą obecność tutaj, bo już wkrótce zarówno na estetycznym portalu, jak i w estetycznym magazynie oraz Med and Beauty będziecie mogli przeczytać o nowościach, o których tutaj usłyszeliśmy.